Dzień dobry. Ze względu na sytuację, w jakiej jesteśmy, chodzi mi tutaj o absencję. Jeden zawodnik za kartkę, kolejni zawodnicy, którzy są chorzy i zawodnicy, którzy są kontuzjowani. To wszystko sprawiło, że zmieniliśmy styl gry, postawiliśmy na system jeden pięć cztery jeden, czyli tak naprawdę nałożyliśmy ten sam system, jakim gra Sandecja Nowy Sącz. Oczywiście z perspektywy przeciwnika wyglądał on nieco inaczej, ponieważ pozwoliliśmy mu na operowanie piłką i to bardzo dużo. Nasz pomysł był taki, że stoimy nisko, bronimy pola karnego własnego, ponieważ robimy to dobrze. Doskakujemy do przeciwnika, do konkretnych przeciwników, oczywiście też nie cały czas, pozwalamy na dośrodkowania, które są kontrolowane przez nas. Przynajmniej tak staraliśmy się robić, żeby były. Mieliśmy swoje momenty, mieliśmy bardzo dobre piętnaście minut, minimum piętnaście minut w pierwszej połowie, w którym zrobiliśmy kilka dobrych akcji pod rząd. Druga połowa bardzo dobrze rozpoczęliśmy, końcówka też była niezła. Ja gratuluję drużynie tego, że pomimo ciosu, jaki dostaliśmy, czyli rzut karny i stracona bramka, potrafiliśmy wrócić do tego meczu, strzelić bramkę na jeden jeden. Niestety dostaliśmy w ostatniej akcji meczu kolejny, kolejną bramkę po stałym fragmencie gry. Nie mogę odmówić zawodnikom walki i determinacji, tego nam nie zabraknie do ostatniego meczu. Dziękuję tym, którzy nas wspierają. Bądźcie z nami do samego końca, bo my się nie poddajemy. Dziękuję.
Dzień dobry, witam. No, mieliśmy trochę w Nowym Sączu dzisiaj horroru, także yy, bramki w, w końcówce meczu. Yy, ale brawa dla, dla drużyny, brawa za, za charakter do końca, że, że wierzyli nawet po tej straconej bramce na jeden jeden, że mimo dwóch minut czy, czy, czy jednej minuty do, do końca, że jeszcze można wygrać ten mecz. Strzeliliśmy bramkę i, i brawa yy, za charakter do końca. Co do meczu, przebieg meczu był, był dzisiaj taki, że, że przez większość yy, prowadziliśmy, większość czasu prowadziliśmy atak pozycyjny. Drużyna z Lubaczowa stała nisko i trzeba powiedzieć, że yy, dobrze bronili pola karnego. Yy, ciężko nam było gdzieś tam znaleźć przestrzeń, żeby, żeby oddać strzał. Yy, Wzrost był po ich stronie. Na drugą połowę trochę, trochę to zmodyfikowaliśmy, więcej chcieliśmy pojedynków w bocznym sektorze, bo, bo dośrodkowania za bardzo nam nic nie dawały, ale, ale dalej, dalej, dalej też dobrze drużyna, drużyna z Lubaczowa broniła i cały mecz, także to nie był łatwy mecz, swoje sytuacje też stworzyli, ale no w naszej sytuacji najważniejsze, że są dzisiaj trzy punkty zdobyte i zostały trzy mecze do końca i musimy poszukać, poszukać, musimy wygrać minimum jeden mecz z tych trzech i będziemy się cieszyć z osiągnięcia tego celu.